Moja najlepsza przyjaciółka okradała mnie we własnym domu. Dzisiaj mamy K F C, Qurrito, jakiś wtorkowy kubełek i sosy. Kentucky Gold najlepszy. I najlepsza rzecz, czyli shake krówka. Historia miała miejsce kilka lat temu, jak moja przyjaciółka była w krytycznej sytuacji i zaproponowała mi, a raczej wybłagała mnie, żebym z nią zamieszkała. I chłopak się od niej wyprowadził, no i musiała teraz płacić czynsz sama. Dlatego też właśnie błagała mnie, żebym z nią zamieszkała i po prostu płaciła z nią czynsz na pół. Zgodziłam się, miałam ledwo dziewiętnaście lat i uznałam, że skoro jej tak bardzo zależy, to ja mogę zamieszkać z nią na próbę. Kocham Qurrito po prostu. Na początku, jak razem zamieszkałyśmy, było bardzo fajnie. Robiłyśmy sobie, wiecie, imprezki, nocowanki, wspólne zakupki żywieniowe, ale z tymi akurat zakupkami to głównie było tak, że to raczej ja za nie płaciłam. Ona mówiła, że mi odda lub zapłaci następnym razem. Rozumiałam to, bo ona nie miała za bardzo kasy, a przynajmniej tak mi się wydawało. Ale co chwilę widziałam u niej nowe rzeczy, but, torebki. Powoli zaczęło mnie zastanawiać, skąd ona ma pieniądze na te rzeczy. Pracowała na pół etatu, rodzice jej nie pomagali, skąd miała kasę na tyle nowych rzeczy. W pewnym momencie zaczęłam zauważać, że brakuje mi kilku rzeczy, typu jakieś stare ciuchy, które miałam schowane w szafie, które były wystawione na sprzedaż i czekały, aż ktoś się po prostu kupi. To długo nikt ich nie kupował, więc ja nie zaglądałam do tych rzeczy. Ale w końcu jedna rzecz się sprzedała i zajrzałam do tej szafy. Kilku rzeczy brakowało. Przeszukałam cały pokój, no i tych rzeczy nie znalazłam, ale pomyślałam sobie, że może po prostu te rzeczy zostały w moim domu rodzinnym, no i trudno. Ja miałam też schowany mój stary telefon na wypadek, gdyby mój aktualny się po prostu zepsuł. No i kiedyś chciałam go odpalić, bo coś chciałam sprawdzić na tym telefonie, no i go oczywiście nie było. Po tym telefonie już zapaliła mi się czerwona lampka, że coś jest nie tak. Głupio mi było ją oskarżyć bez dowodów, więc wpadłam na genialny pomysł. Postanowiłam, że zamontuję sobie kamerkę w pokoju. Zamontowałam ją i wyjechałam na weekend do moich rodziców. Po weekendzie oczywiście wróciłam i przejrzałam nagranie. No i co tam oczywiście ujrzałam? Tym razem nie kradzież. Zobaczyłam, że przegrzebuje moje rzeczy. Niestety nie znalazła widocznie nic, co by opłacało się ukraść. Dowód był jasny, że grzebie mi w rzeczach, żeby coś ukraść. Ona miała bardzo dominujący charakter, więc nie chciałam się z nią kłócić. Po prostu jak jej nie było w domu, to się wyprowadziłam. Po wyprowadzce wysłałam jej te nagranie.